Cześć, witam cię. Jestem Zbyszek, lokalnym pijakiem. Posiadam taki dom, oto jaki widzicie. Jestem biedny. Mam tylko 500 zł ukryte w moim domu pod łóżkiem na wszelkie rzeczy, które posiadam na moim podwórku, to dom wybudowany w 1985 roku, rower, dwa rowery, które ten to już nie jeździ, bo jest jakiś zepsuty, a ten to już kurde służy mi z 10 lat, nigdy mnie nie zawiódł, parę razy tylko łańcuch zeszedł, a tak to jest najlepszy. Oto to jakby można powiedzieć gospodarstwo przejąłem po moim pradziadku. Mieszkał sobie tutaj parę lat, no od początku. Znaczy wybudował sobie tę chatkę w 58 roku i zmarł 10 lat temu. Ja sobie tu tak już 10 lat mieszkam. Nic nie robiłem na tym gospodarstwie, to wszystko. O, tutaj mogę pokazać wszystko, to tak pozarastało. O, to jest taka jakby łomka. Nie wiem, czy to takie jakieś tu sarny podryły i ten. Tu taki mini lasek jest. Będzie trzeba niedługo wycinać. Tu dęby rosną, to będzie trzeba wycinać na ten. Może pożyczę się od kolegi piłę jakąś czy co. O, czekaj tam widzowie, muszę w Nokię zajrzeć. Tutaj zasłonię taką. Dobra, bo tam mi SMMS-a przysłał stary. No i dobra. Polecielibyśmy se. O, jeszcze pokażę wam tu takie o, ino mam ino bruny. Takie zardzewiałe, stare stoją tu. Ja nie noszę taki bardzo i tu przyczepa. Taka ło. I tu mam jeszcze dwie maszynki. O, o.
O, coś to takie te zawiasy nie. Ten nie tyngie. Tu mam pług trzyskibowy. No kurde, ja go nigdy nie używałem, bo to kurde i no ja to nie umiem tym obrabiać, bo to mam właśnie taki traktor, kurde, rozkradziony. Stoi tu bez maski. Jedyne co to ino, ja nawet nim nie umiem jeździć, więc dzisiaj może no, kupiłem sobie kamerę, kurde, taką starą jakoś, Sony jakoś tam staro i postanowiłem, że tego se tą Nokię mam nową, co mi ino syn mi kupił, to ino se ten będę se ją tu ino jakąś bym tu na tego YouTube'a będę se ten nagrywał. No co, no taki to jest chyba ruski Władimiriec, Władimiryc, jakoś tak. Dzisiaj bym chciał go przepalić. To może go przepalim zaro. Zobaczymy, jak tu będzie ten. Mieszkam tu na takim zadupiu. Tu na takim zadupiu, o. Tutaj zadupia, tam to ładna wioska i no tu się mieni Łosada, osada, jak to u nas się mówi. I no tu takie, tak to wygląda z daleka. Mamy maj. Myślę, żeby coś w tym roku już przestać chlać. Pójść do jakiejś pracy może. Może do jakiejś pracy pójść, jakoś to rozwijać tą gospodarkę jakąś. Tu mam tam tą łąkę. Tam, o, jeszcze wam przejdę, tu taki duży taki, co ma z 200 hektarów łąk. Znaczy no, z 200 krów. I no tu ten lasek jest, to i no on sobie tu już 2 lata kosi tą moją łąkę, to o, już niedługo widać, że będzie ją kosił, to może na odcinek się złapiem, to może u niego jakieś pieniądze bym zarobił. A w tym odcinku może, kurde, przepalimy tego ruskiego. Ale to bym musiał pójść zobaczyć w telefonie, jak to się go przepala, bo jak to nie wiem, jak go odpalić, to chwila przerwy i zaraz widzimy się znów. Dobra, witajta ponownie. Ja już wiem, jak to się go odpola, to ino se podejdziemy do niego.
O, znów to skrzypi. To dobra, idziemy teraz tak. O, tu będzie bok, to trzeba sprawdzić, czy paliwo jest. On to już 10 parę lat tu nie był odpalany. Jeszcze tato go odpalał z 2 lata temu. Dobra, teraz jest paliwo, to trzeba to podpompować. Dobra, teraz trzeba tak, prąd. O! Teraz trzeba na luz sprawdzić. Jest na luz. Nie chce mi się odpalić. O, odpalił. Czekaj, to tu jest chyba gaz. Ładnie chodzi. Czekaj, to może byśmy jedynkę wrzucili. Dwójkę byśmy jeszcze wrzucili. O, ja patrz, ta jadę traktorem. Ale ja, ole kurde, fajnie. Ole fajnie. Opa, nawet do tyłu jadę. Oglądałem tego laptopa, jak to się tam. O, ale fajnie. Kurde, myślałem, że do rowu jadę. W kolejnym odcinku może byśmy te drzewa powycinali. Dobra, ja sobie tu wjadę do garażu. Matko Bosko, jakieś to dziwne. Dobra, i teraz jak się gasi, to się gaz zdejmuje. Dobra, na razie zgaśmy sobie ino. Dobra, zamknijmy te wrota. No dobra. Może byśmy się rowerem ino przyjechali po wiosce. Ino czekaj ta chwilę. Dobra, ino musiałem se pyska obmyć, bo ino pokażę wam, jak wygląda. O, ino tak wyglądą. O, taki Zbyszek jestem, lokalny prętam jak ten kabaret, tam Maldyna. Ta i tu trzeba wyjechać z tego gospodarstwa, z tej dróżki. Trzeba wyjrzeć. Kartę rowerową mam, to mnie pieski nie złapią.
Pedałuję. Tu jakieś tego gospodarza są łąki te dwa pola. Bo to już nie jego. Tu ino ten cmentarz. O, ino kościół trzeba się przeżegnać. Kościół tu święty parafii i osada. Tu jakieś pole kogoś. O, no i tu ino taka wioska. Może ktoś inną gospodarkę ma. Pole jakieś wielkie z kukurydzą. Tu ino jakiś ten. I no tak to wygląda. I no myślę, że... Matko Bosko, bo by mnie samochód potrącił. Dobra, tu ino mam jakąś, co to jest, piekarnia? Sklep. Skup spożywczy. No i jakiś tam skup, ja nie wiem. Matko Bosko, widzieliście? Widziałeś to? Mój Boże. Wiózka pieron strzelił. No, spodnie trochę brudne, ale to tam tydzień chodzę w nich, to tam nieważne. Już nasza rzeka Wiślanka. O, tu ino taki jest Zbyszek, co paliwo sprzedaje. To będzie do Władimirca kiedyś można kupić. Co tu dalej mamy? Tu chyba jest jakiś skup słomy. Skup słomy tu jest jakiś tego. Jakieś skupy w ogóle jakieś. Dobra, ja bym tu się nakręcił. Cofnijmy z tym rowerkiem. Dobra, wrócimy sobie na gospodarstwo. Można, będę tak mówił. Albo dobra, na przystanek zajedziemy, może jakieś piewko tam będzie, albo jakaś orężada. To pierdachniemy se. Pedałujem tym roweriem. Rower z 98, ale daje radę. Mamy 2010 rok.
Staniem na przystanek, może jakoś ino orężada będzie. Co byśmy sobie pierdachnęli. Oj, bo to picie to mnie już wykończy. Matko Bosko, tu ino zachód słońca chyba widać. Ino chyba zapisywanie mózgu. Dobra, lecimy na ten przystanek, bo tu mam ino w kieszeni orężadę Helenę. Dobra, stanimy se tu. Dobra. Dobra, poszła ino na parę razy. No i dobra, myślę, że ja będę kończył ten odcineczek. Myślę, że wam się spodobał. Zostawcie lajka, subskrypcję. No i do kolejnego, czyli może do jutra. Na razie. Witam was, kończy z wami Zbyszek.